Ok, wybrałeś już klasę w Last Epoch, wiesz mniej więcej, w którym kierunku chcesz iść postacią, ale nie wiesz, na co zwrócić uwagę, czy są jakieś skróty, jakieś rzeczy, które powinieneś robić podczas levelowania i później. Ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Postaram się w nim zawrzeć proste porady dla nowych graczy, które Wam pomogą grać w tą grę bez większego stresu, jak i osiągnąć szybszy efekt w postaci levelowania czy zrobienia swojego buildu. Zapraszam. Ok, pierwszą rzeczą, na którą mogliście nie zwrócić uwagi, to jest fakt, że ta gra posiada tryb offline. Jeżeli wejdziecie w grę, zobaczycie od razu, że tu jest piękny guzik Play Online, a tutaj niżej Play Offline. Jeżeli klikniecie w niego, wchodzicie do wyboru postaci, jeżeli nie macie postaci offline'owej, ale jeżeli macie, dostajecie po prostu tą listę. Ja nie gram offline, więc nie mam w tym momencie żadnej postaci, ale tu możecie się przełączyć między offline i online. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak będzie start tej gry, jest duża szansa, że serwery nie dadzą sobie rady z obsługą tylu osób. Więc jako nowi gracze możecie spróbować sobie pograć w trybie offline. Fakt, nie jest to połączone z online, nie będziecie mogli z innymi graczami grać i tak dalej, i tak dalej. Chyba w sezonie też nie będziecie mogli brać udział, ale na pierwszy dzień, jeżeli będzie naprawdę duże obłożenie, warto wiedzieć o tym, że macie dostępny tryb offline do zabawy. Dobra. Inną rzeczą, na którą nowi gracze i nie tylko nowi powinni zwrócić uwagę, to jest to, że gra posiada bardzo dobry przewodnik. Jeżeli naciśniecie klawisz G lub też naciśniecie Escape i wybierzecie przewodnik, dostaniecie dostęp do guide'a, który bardzo szczegółowo opisuje większość rzeczy w grze. Do tego macie możliwość wyszukiwania jakichś konkretnych rzeczy, tak? Więc możecie sobie wyszukać tutaj i jak zauważycie, wszystko jest po polsku. Tłumaczenie jest kulawe, jest to AI tłumaczenie, to widać, czuć, słychać i tak dalej, ale da się zrozumieć ponad 90% tego, więc jeżeli nie jesteście w stanie znaleźć odpowiedzi, powiedzmy przez czat, przez szukanie w internecie, tutaj możecie jeszcze poszukać, najpewniej znajdziecie tą odpowiedź dosyć łatwo w przewodniku, ponieważ ten przewodnik, tak jak mówiłem, jest bardzo rozbudowany, więc warto o nim wiedzieć i korzystać z niego. Kolejna podstawowa informacja dla nowych graczy to jest fakt, że musicie korzystać z guzików takich jak Alt, Ctrl lub połączenia Ctrl Alt na itemach, na skillach. Dlaczego? W przypadku guzika Alt on zazwyczaj rozszerza długość opisu umiejętności lub broni, podając podstawowe informacje, które normalnie są schowane, dlatego żeby umiejętność nie była zbyt długa. W przypadku na przykład meteorytu dostajemy, że mamy zwiększone obrażenia o 212% od skalowania intelektu, nie?
I taką informację dostałem tutaj. Jeżeli z kolei wezmę na broń, to przy alcie dostanę zakresy statystyk. Wiadomo, że w większości grach Action RPG albo hack and slashach itemy mają dosyć często zakresy, w których mogą mieć pewne staty, tak? I alt wam powie, jakie te zakresy są. Jest to bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o to, ponieważ będziecie wiedzieć, czy znaleźliście unikata dobrego, czy gównianego, czy znaleźliście idola dobrego, czy gównianego i czy warto z nim biegać, a może macie lepszą opcję gdzieś odłożoną i tak dalej. Teraz tak, guzik Control jest do porównania. Po prostu jak weźmiecie Control, widzicie, znikają inne itemy, jest łatwiej odczytać. Bardzo dobrą funkcją dla nowych graczy jest połączenie Control-Alt, ponieważ dają wam opisy, co dana statystyka daje na broniach. Widzicie, teraz mamy zamiast zakresu, mamy informację, że 80 plus 80 obrażenia wręcz dodaje obrażenia do ataków wręcz. No proste tłumaczenie, niby nazwa nam to mówi, ale czasami będą nazwy skilli lub też statystyk na danej broni, armorze i tak dalej, które od razu nie będziecie kumać, o co chodzi. Dlatego korzystając z Alt Control, gra wam powie lepiej, co to jest, bez korzystania przewodnika, po prostu bez konieczności szukania informacji gdziekolwiek indziej, tylko bezpośrednio na itemie. To jest bardzo dobra opcja, pamiętajcie o tych guzikach, bardzo wam się przydadzą w procesie grania. Dobra, podejście 48 do nagrania o loocie z Last Epoch. <laughs> Porady. Słuchajcie, jeżeli chodzi o loot w tej grze, jest go bardzo, bardzo dużo. Jeżeli macie plan zbierać wszystko, ale dosłownie wszystko w tej grze, to spędzicie więcej zbierając itemy niż grając. Dlatego też pierwsza moja porada, jeżeli chodzi o loot, nie zbierajcie wszystkiego. Oczywiście nowi gracze nie będą wiedzieć, co mają zbierać, ani dlaczego mają to zbierać, więc początkowo na pewno będziecie zbierać więcej itemów niepotrzebnych niż potrzebnych, ale no tak jest w większości grach, że musicie się nauczyć, co wam się przyda, a co nie, i dopiero po tym okresie będziecie w stanie wybierać. Ale starajcie się nie zapychać swojego plecaka, ponieważ powinno wam zależeć przede wszystkim na graniu, a nie skakaniu do miasta, żeby sprzedawać. I broń Boże, nie sprzedawajcie itemów do venderów jako formy zarobkowej, ponieważ golda więcej zarobicie bijąc potwory, niż sprzedając te itemy. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi przy loocie, to nie ma autolootu. Jedyna rzecz, która jest zbierana z automatu, to jest gold i musicie przez ten gold przebiec albo być dosyć blisko, żeby go zebrać. Pozostałe itemy musicie klikać. Jeżeli chodzi o bronię i armor, to musicie na każdą rzecz pojedynczo kliknąć. Jeżeli chodzi o rzeczy do craftingu oraz runy do craftingu, to jeżeli klikniecie na jeden item, a leży na przykład 5, to wszystkie 5 ląduje u was w plecaku. To jest dobre ułatwienie i przyjemne ułatwienie. Teraz kolejna sprawa, jeżeli chodzi o loot. W plecaku macie guzik przenieść surowce.
Jak go naciśniecie, to wszystkie surowce, jakie macie w plecaku, wlecą do oddzielnego miejsca, nie będą wam zajmować miejsca w plecaku. Dlatego zawsze po otwarciu plecaka, niezależnie czy macie itemy tu do craftingu, czy nie macie, klikacie przenieść surowce, to wam wszystko przeniesie, w tym runa, jak i same surowce poza plecak i macie więcej miejsca. Przy okazji macie guzik sortuj. Warto z niego korzystać, jeżeli na przykład widzicie, że macie dużo pojedynczych miejsc, ale nie macie miejsca na duży item. Klikając sortuj powinno wam ułożyć go tak, by się większy item zdołał zmieścić. Więc to są takie podstawowe rzeczy, o których niektóre osoby nie pamiętają, ale warto o tym wiedzieć. Dobra, jedziemy dalej. Inną rzeczą, jeżeli chodzi o loot i kupców w grze, o której warto pamiętać, to są runy roztrzaskania. Shattering Runes. Powinniście zawsze, ale to zawsze kupować je w mieście u kupców. Jeżeli widzicie kupca, klikacie na niego, kupujecie u niego te runy. On może mieć od 1 do 5 takich runów, dlatego że te runy są podstawowym elementem craftingu. Pozwalają na rozłożenie jakiegoś itemu na czynniki pierwsze, które później możecie wykorzystać w innych itemach, czy to, nie wiem, na wzmocnienie jakiejś umiejętności, możliwości krytycznych, obrażeń, odporności itd., itd. Te runy są bardzo potrzebne, oczywiście dropują też z potworów, ale posiadając stały dopływ tych runów od kupców, zdecydowanie szybciej wam pójdzie crafting na późniejszych levelach, więc możecie już od początku zacząć kupowanie tych runów, żeby skumulować ich jak najwięcej na endgame. Zalecam to robić, aczkolwiek ja osobiście tego na razie nie robię, bo w sezonie i tak będę musiał od początku zacząć, więc dopóty sezon się nie rozpocznie, możecie to olać, ale w sezonie, jeżeli będzie grać postacią sezonową, koniecznie to róbcie. Kolejną rzeczą, którą powinniście zrobić bez zastanowienia, to jest odblokowanie wszystkich dodatkowych punktów pasywnych, jak i miejsc na posążki czy też idole. Możecie sprawdzić, czy to wykonaliście już od razu. Tutaj na mapie świata w lewym rogu będziecie widzieć, czy macie wykonane nagrody za punkty zdolności pasywnych 15 z 15. Ja mam wszystko, tak samo za pola posążków 8 z 8. Dlaczego jest to ważne? No punkty pasywne, no to wiadomo, do rozwoju postaci, a posążki po to, żebyście mogli włożyć tutaj jak najwięcej statystyk, bo posążki to są tak naprawdę itemy ze stacami, które wam pomogą. Mogą wam pomóc w zakresie odporności, a mogą wam pomóc w zakresie ataku, tak? W zależności co tam włożycie, to wam się przyda. Zazwyczaj większość bardziej zaawansowanych graczy wybiera posążki jedynki, nie tak jak ja dwójkę i czwórkę. Wynika to z tego powodu, że mają większy dostęp do posążku. Ja miałem bardzo ograniczony dostęp do odporności, więc włożyłem te posążki, które mi dawały najwięcej odporności.
Żeby móc po prostu bić się dalej. Jeżeli już mówię o odpornościach w ogóle, to podczas grania spotkacie się z różnego rodzaju bossami, którzy będą wam zadawać obrażenia od różnego rodzaju ataków, odporności i tak dalej. Na tych bossach warto jest wymieniać sobie po prostu posążki na te, które potrzebujecie. Nie trzymajcie tego sztywno, tylko że na przykład jak walczycie z bossem, który zadaje wam przykładowo ataki od pustki, a wy macie niską odporność na pustkę, zwiększcie odporność na pustkę kosztem na przykład zatrucia, czy też błyskawicy, tak dalej, nie? Czegokolwiek, żeby po prostu podnieść poziom pustki, a później wróćcie do swojego standardowego buildu. Pamiętajcie, że w tej grze bardzo dużo zależy od waszych buildów i skilli, które wybraliście, ale również od posążków, jak i itemów. Więc nie trzymajcie się sztywno buildu, bo taki build znaleźliście, tylko próbujcie go dostosować do swoich potrzeb w danym momencie, jeżeli wam nie idzie. Bo jeżeli wam idzie, no to nie ma problemu, nie? Dużo mówimy o buildach w tym materiale i nie tylko. Większość gier hack and slash czy action RPGów kręci się wokół buildów, żeby uzyskać jak najlepszy efekt. Wiem to ja, wiecie to wy. I teraz tak, Last Epoch nie różni się pod tym względem od innych action RPGów, że macie stworzone przez graczy dobre i lepsze buildy, ale różni się tym od wielu, wielu gier action RPGowych czy hack and slash, że pozwala wam eksperymentować w bardzo prosty sposób. Jeżeli chodzi o reset skilli w tej grze do buildów, jest on praktycznie bezproblemowy. Jeżeli chodzi o reset skilli pasywnych, znajdujecie pana z tą główką nad głową, podchodzicie do niego, klikacie, wchodzicie w drzewko pasywne, które chcecie resetować, klikacie na punkt, który chcecie resetować, płacicie troszkę golda, nie dużo golda i on zwraca wam jeden punkt. Koniec tematu, nie? Jeżeli chodzi o drzewko skilli, umiejętności, wchodzicie po prostu do tego drzewka, do jakiego skilla, którego chcecie zresetować, zmieniacie specjalizację, cofnij specjalizację, cofacie i macie odblokowany slot na skille. Musimy chwilę poczekać, bo dzisiaj są lagi w grze. Dlatego mówiłem o graniu na offline'owym, żeby uniknąć tych sytuacji. No i mamy teraz taki problem, że gra nie bardzo chce się <laughs> zresetować. Dobra, dawaj. Cofnij specjalizację. No dajcie już to. Widzicie, w tle sama postać się rusza. No są problemy z siecią u nich. Nie u mnie, bo u mnie Vectra działa cudem, ale musimy poczekać. Ja wiem, że nie powinno to się dziać na materiale wideo, bo to jest typowo live streamingowe. O, Zrobiło się, no ale ja nagrywam tak, jak nagrywam ten akurat klip. W każdym razie resetujecie skille i następnie wybieracie jakiegoś innego skilla, bierzecie specjalizację i możecie wydać punkty. Skąd te punkty się wzięły? O ile jeżeli chodzi o umiejętności pasywne, macie stałą ilość punktów, ile odblokowaliście, ile wylewelowaliście, to w przypadku umiejętności działa to inaczej trochę. Macie dwa sposoby ekspienia na tych umiejętnościach. Główny, który pozwala wam dobić do 20 oraz minimalny. Minimalny leveluje się wolniej i idzie za głównym poziomem. I w tym momencie mam na przykład wylewelowany 20 poziom maksymalny na innych skillach, ale tylko 9 na minimalnym. Co to znaczy, że jak resetuję skilla, dostaję 9 poziomów zwrotu. W tym wypadku, że mam już 11, dlatego że mam itemy, które mi dają dodatkowe levele, ale jak widać jest to bardzo prosty system, który zachęcam do korzystania. Możecie kombinować z różnymi buildami sami, nie musicie korzystać ze stron zewnętrznych. Ale to, że nie musicie korzystać z tych stron, nie znaczy, że nie skorzystacie. Jesteście graczami tak jak ja i wiemy wszyscy o tym, że nie mamy czasu, nie każdy z nas ma czas, żeby poznać grę od podszewki, dlatego skorzystamy z takich stron. Ja gorąco polecam stronę o nazwie MaxRollGG. Jest to strona, która ma bardzo dużo buildów do różnych gier, Diablo 3, 2 i 4 i tak dalej, Lost Ark i Path of Exile, ale też Last Epoch. Jeżeli wejdziecie na tą stronę do zakładki Last Epoch, do zakładki Build Guide, znajdziecie tonę buildów, które bardzo dobrze się sprawują i idealnie można je wykorzystać dla siebie. Macie opisane, w każdym z tych buildów macie opisane, czy potrzebuję jakiegoś konkretnego itemu, jakie skille wybrać, w której kolejności, które drzewka pasywne wybrać i tak dalej, i tak dalej. Teraz czy jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o drzewka pasywne, bo spotkacie się z sytuacją taką, że macie drzewko pasywne wybrane mistrzowskie, ale macie jeszcze dwa kolejne drzewka pasywne wybrane, które technicznie nie powinniście móc wybrać. To nie jest do końca prawda, ponieważ możecie wykorzystać wszystkie drzewka pasywne, łącznie, tak jak w moim przypadku mistrza run i maga bitewnego, do pewnego poziomu. Tutaj macie wyraźnie zaznaczony poziom, po wykonaniu zadania questowego. Jeżeli dojdziecie do czwartego aktu gry, będzie wam to odblokowane, będziecie mogli wydać we wszystkich drzewkach pasywnych skille i niektóre buildy będą tego wymagały. Nie wszystkie, ale niektóre będą tego wymagały, dlatego też, jeżeli planujecie wybrać jakiś build z Max Rolla, sprawdźcie A, Ile punktów będziecie musieli minimalnie mieć, żeby ten build zaczął działać, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, będziecie musieli sprawdzić, czy wymagane są jakieś itemy, konkretne itemy unikatowe, które wam pozwolą, żeby ten build działał. Trzecia sprawa, czy wymagane są wszystkie drzewka, czy tylko dwa. Jeżeli tylko dwa, to build de facto i nie potrzebuje itemów lub item już macie. Możecie zacząć build korzystać w granicach 50-60 levelu zazwyczaj, bo będziecie mieli wystarczająco dużo punktów, żeby dojść do wszystkich nodów we skillach, jak i w pasywie, ale ich nie wymaksować, ale build zacznie działać. Ja mam taki przykład właśnie mojego maga Fireball, z Fireballem, który na to pozwala. Ale jeżeli macie wymaganie, że musi być wszystko odblokowane i tak dalej, no to możecie mieć przesunięcie moment, w którym buildy będą potrzebne. Więc to zalecam dokładne czytanie i zalecam korzystanie z tej strony, jeżeli szukacie buildów. Jest wiele stron w internecie, jest dużo guide'ów w internecie, które tłumaczą te buildy, ale zdecydowanie jest lepiej skorzystać już z gotowego buildu w jednym miejscu i trzymanie się tego, niż skakanie po różnych miejscach, jak się czegoś zapomnie lub chce się dowiedzieć czegoś. Dlatego MaxRoll GG bardzo polecam, link będzie w opisie strony. Teraz chodźmy dalej, ale pozostaniemy na MaxRollu. Na MaxRollu poza buildami jest jeszcze zakładka Loot Filter. Co to jest? Loot Filter w Last Epoch możecie znaleźć pod Shift F. Naciskając Shift F otworzy wam się filtr łupów lub też możecie wejść w filtr łupów, klikając Escape i wchodząc tutaj zarządzaj filtrem łupów. Co to jest, jak to działa? Prosta zasada. On ukrywa nazwy itemów, które nie spełniają filtru, do tego nie pozwala wam ich zebrać. Co to znaczy? Jeżeli wydropuje się 100 itemów na ziemi i tylko jeden będzie spełniał wasze wymagania, tylko ten jeden będziecie mogli zebrać, tylko ten jeden będzie miał nazwę, inne będą leżeć, będziecie widzieli, że leżą na ziemi, ale nie będziecie mogli przypadkiem na nie kliknąć i zebrać, zatrzymać się. Pozwala to wam po prostu szybciej grać. Gdy farmicie konkretny gear pod konkretny build, już wiecie, który build jest dla was przydatny i tak dalej. Dla nowych graczy odradzam stosowania tych filtrów od razu, ponieważ nie będziecie kumać, co się dzieje. Spójrzcie na ten filtr, który w tym momencie mam, jaki jest długi i szeroki. Naprawdę ilość rzeczy, które on blokuje do pokazywania, jest bardzo duża, ale też umożliwia pokazywanie się innych, bo nie tylko możecie, zresztą zróbmy tutaj chwilę, dodajmy regułę. Bo nie tylko możecie wybrać jakieś konkretne staty, czyli rzadkość itemu, afiksy jakie ma, czy klasę, którą ma mieć, rodzaj itemu, nie? Możecie też zaznaczyć, żeby był wyróżniany poprzez wybór koloru, wybór wielkości tekstu, jaki ma być i tak dalej. To naprawdę jest bardzo dobry system, ale jest bardzo skomplikowany dla nowych graczy. Dlatego wracam znowu do Maxrolla, gdzie dają wam już gotowe do danego buildu przygotowane filtry. Możecie z nich skorzystać, ale ja wiem, powtarzam się i będę się powtarzał, aż to wsiąknie. Jeżeli jesteście nowymi graczami, włączając taki filtr, możecie pozbawić się niektórych ważnych itemów lub dobrych itemów dla innych buildów, dla innych klas, z prostego powodu, że nie będziecie ich mogli widzieć nawet. Więc jeżeli nie eksperymentowaliście sami z filtrami, nie stosujcie tego. Ale jeżeli już dobiliście do 80 levelu i zaczynacie już czuć się mocno, a nie chce wam się bawić w tworzenie filtru przez najbliższe 40 minut, Maxroll wam daje od ręki go, więc stosujcie tą stronę, naprawdę się przydaje. I ostatnia porada dla nowych graczy. Z początkiem tej gry, 21 z premierą tej gry, wejdzie system trade'owy do Last Epoch. Jeżeli jesteście nowymi graczami, jak i weteranami, powinniście w pierwszej kolejności wybrać frakcję, która wam umożliwia handel. Handel jest zawsze najszybszą i najłatwiejszą sposobem na zdobycie itemów potrzebnych do konkretnego buildu, więc jeżeli chcecie szybko levelować, szybko grindować gear i tak dalej, no to wybieracie frakcję handlową. Ja też najpewniej w pierwszej kolejności wybiorę tą frakcję, a później się przełączę na drugą frakcję, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I wam też to gorąco polecam. Dobra, na dzisiaj to koniec. Trochę chaosu w materiale jest, ale mam nadzieję, że przekazałem też sporo takich podstawowych informacji nowym graczom i pomogłem niektórym osobom. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję i tak dalej. Za chaos w materiale przepraszam, będę starał się, żeby go nie było aż tyle w następnych materiałach, ale trochę jestem zestresowany, bo dużo tych informacji jest do przekazania i nie jestem pewien, czy wszystko na pewno przekazałem, a skryptów dalej nie piszę, bo bym musiał pracować na YouTube, żeby mieć na to czas. W każdym razie dzięki wszystkim, zapraszam do siebie na streamy na Twitchu od poniedziałku do piątku od 19 i życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, pa pa!